Recenzowany dziś laptop Ninkear N szesnaście Pro to najnowszy model w ofercie producenta, który przyciąga uwagę przede wszystkim swoimi imponującymi parametrami technicznymi w świetnej cenie. Wyposażony w najnowszy procesor trzynastej generacji Intel Core i siedem, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz szybki dysk S S D o pojemności jeden terabajt, laptop ten obiecuje doskonałą wydajność w codziennych zadaniach, jak i przy bardziej wymagających aplikacjach. Do tego dochodzi szesnastocalowy ekran I P S o wysokiej rozdzielczości dwa K i odświeżaniu stu sześćdziesięciu pięciu herców, co czyni go atrakcyjnym wyborem do pracy, biura czy nawet dla graczy. Sprawdźmy, jak Ninkear N szesnaście Pro radzi sobie w praktyce i czy spełnia obietnice producenta. Zapraszam do oglądania. Podczas unboxingu Ninkear N szesnaście Pro od razu zauważamy, że producent zadbał o staranne zapakowanie swojego produktu. W eleganckim, minimalistycznym pudełku znajdziemy solidną torbę na laptopa, praktyczny dodatek, który z pewnością przyda się w codziennym transporcie urządzenia. W zestawie znajdziemy również ładowarkę. Miłym dodatkiem jest dołączona mysz, standardowy model, który może być przydatny na co dzień, choć nie jest to akcesorium wysokiej klasy. Producent dorzucił również zestaw nakładek na klawiaturę w innych językach, co jest dodatkiem zbędnym. Laptop prezentuje się bardzo nowocześnie i elegancko, dzięki stylowemu wykończeniu w kolorze Space Gray. Ten ciemny, matowy odcień jest nie tylko estetyczny, ale także praktyczny, ponieważ mniej widoczne są na nim odciski palców i drobne zabrudzenia. Ninkear N szesnaście Pro wygląda profesjonalnie i minimalistycznie, co z pewnością przypadnie do gustu osobom, które cenią sobie subtelną elegancję. Smukłe ramki wokół ekranu i delikatnie zaokrąglone krawędzie dodają urządzeniu nowoczesnego charakteru, sprawiając, że N szesnaście Pro jest również atrakcyjny jak funkcjonalny. Laptop waży zaledwie jeden przecinek osiem kilograma i ma grubość zaledwie dwanaście milimetrów, co czyni go wyjątkowo poręcznym jak na model z szesnastocalowym ekranem. Te parametry sprawiają, że N szesnaście Pro jest łatwy do przenoszenia, a jego kompaktowa konstrukcja sprawdzi się zarówno w plecaku, jak i torbie, którą zresztą producent dołącza do zestawu. Dzięki swojej smukłości i lekkości laptop świetnie nadaje się do codziennego użytku, zarówno w biurze, jak i w podróży. Ninkear N szesnaście Pro został wyposażony w szesnastocalowy ekran I P S o rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc sześćset i odświeżaniu sto sześćdziesiąt pięć herców, co już na pierwszy rzut oka wyróżnia go spośród wielu konkurencyjnych modeli. Panel I P S zapewnia szerokie kąty widzenia, które są jednym z jego największych atutów. Obraz pozostaje wyraźny i nasycony niezależnie od kąta, pod jakim na niego patrzymy. Dzięki temu zarówno podczas pracy, jak i rozrywki kolory i kontrast nie ulegają zniekształceniom, co pozwala na wygodne korzystanie z laptopa w różnych pozycjach i warunkach oświetleniowych. Kolory są żywe, a poziomy kontrastu i jasności sprawiają, że korzystanie z laptopa jest komfortowe nawet w jasnym otoczeniu. Dokładność kolorów zadowoli zarówno przeciętnych użytkowników, jak i osoby zajmujące się edycją grafiki czy wideo, choć do pracy profesjonalnej może wymagać dodatkowej kalibracji dla bardziej wymagających standardów. Jasność ekranu jest bardzo dobrze zbalansowana. Oferuje szeroki zakres od minimalnej, idealnej do pracy w ciemniejszych pomieszczeniach bez obciążenia wzroku, po wysoką jasność maksymalną, która sprawdza się doskonale w jasnym otoczeniu, na przykład przy świetle dziennym. Ninkear N szesnaście Pro jest wyposażony w procesor trzynastej generacji Intel Core i siedem trzynaście sześćset dwadzieścia H z dziesięcioma rdzeniami i szesnastoma wątkami, co w połączeniu z trzydziestoma dwoma gigabajtami pamięci RAM D D R cztery zapewnia znakomitą wydajność w codziennych zadaniach i bardziej wymagających aplikacjach. Procesor ten świetnie radzi sobie z multitaskingiem, sprawiając, że nawet podczas jednoczesnego uruchamiania wielu programów system działa płynnie i bez zacięć. Dzięki takiej specyfikacji praca z zaawansowanym oprogramowaniem, takim jak edytory wideo, programy do obróbki grafiki czy nawet maszyny wirtualne, przebiega bezproblemowo. Jeśli chodzi o gry, warto pamiętać, że Ninkear N szesnaście Pro posiada zintegrowaną kartę graficzną Intel U H D, co sprawia, że jego możliwości w tym zakresie są ograniczone w porównaniu do laptopów z dedykowanymi kartami graficznymi. Niektóre wymagające gry, takie jak Alan Wake dwa czy Callisto Protocol, niestety w ogóle się nie uruchomią ze względu na brak wystarczającej mocy graficznej. Mimo to laptop jest w stanie obsłużyć wiele dobrych gier na ustawieniach średnich, na przykład Alien Isolation w rozdzielczości dwa K działał płynnie, osiągając około sześćdziesiąt F P S, co jest świetnym wynikiem dla zintegrowanej grafiki. W przypadku G T A pięć w rozdzielczości dwa K można liczyć na około trzydzieści F P S, a po przełączeniu na rozdzielczość Full H D płynność wzrasta do około pięćdziesięciu F P S. Doom Eternal działał na podobnym poziomie jak G T A pięć, co oznacza, że bardziej dynamiczne gry w Full H D są jak najbardziej grywalne. Ninkear N szesnaście Pro został wyposażony w baterię o pojemności pięćdziesiąt siedem przecinek siedemdziesiąt pięć watogodziny, co przekłada się na całkiem przyzwoitą wydajność w codziennym użytkowaniu. Podczas typowych zadań, takich jak przeglądanie internetu, praca biurowa, edytory tekstu, arkusze kalkulacyjne oraz oglądanie filmów, laptop jest w stanie pracować na jednym ładowaniu przez około sześć do siedmiu godzin. To wynik, który sprawdzi się podczas standardowego dnia pracy czy nauki. Jednak warto zauważyć, że intensywne użytkowanie, takie jak edycja wideo lub granie, znacząco skraca ten czas do około trzech do czterech godzin. Ninkear N szesnaście Pro wyposażony jest w pełnowymiarową klawiaturę z trzema trybami podświetlenia, co umożliwia dostosowanie jasności klawiszy do własnych potrzeb i warunków oświetleniowych. Komfort pisania jest na dobrym poziomie, a klawisze mają odpowiedni skok i wyczuwalny punkt aktywacji, co ułatwia szybkie i precyzyjne pisanie. Rozkład klawiszy jest standardowy, co sprawia, że nie wymaga on długiego przyzwyczajania się. Niestety brakuje diod sygnalizujących na klawiszach takich jak Caps Lock czy Num Lock, co mogłoby znacznie poprawić komfort użytkowania. Laptop oferuje szeroki wybór portów, w tym dwa U S B trzy zero, jeden U S B dwa zero, dwa porty U S B C, jeden do ładowania i jeden pełnoprawny do danych i monitorów. R J czterdzieści pięć, H D M I oraz slot na kartę S D. Porty są dobrze rozmieszczone, co ułatwia korzystanie z wielu urządzeń jednocześnie, zapewniając wygodę i wszechstronność. Głośniki w Ninkear N szesnaście Pro oferują przyzwoitą jakość dźwięku, wystarczającą do codziennego użytkowania, oglądania filmów czy prowadzenia spotkań online. Dźwięk jest klarowny, choć brakuje mu nieco głębi i basów, co jest typowe dla większości wbudowanych głośników laptopowych.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Kamera oferuje dobrą jakość obrazu podczas wideo rozmów, z wystarczającą ostrością i jasnością, co sprawia, że doskonale sprawdza się w codziennych spotkaniach online. Niestety brakuje tutaj mechanizmu zasłaniania kamery, co mogłoby zwiększyć poczucie prywatności i bezpieczeństwa. Mimo to kamera spełnia swoje zadanie i zapewnia jakość w pełni wystarczającą do wideokonferencji i połączeń wideo. Największym, a być może jedynym poważnym minusem Ninkear N szesnaście Pro jest jego system chłodzenia i generowany hałas. Podczas intensywnego użytkowania, na przykład podczas gier lub pracy z wymagającymi programami, wentylatory włączają się i pracują na poziomie około pięćdziesięciu decybeli, co jest wyraźnie słyszalne i może być uciążliwe w cichym otoczeniu. Podczas grania laptop nagrzewa się do około czterdziestu sześciu stopni Celsjusza, co powoduje, że obudowa staje się wyraźnie ciepła, szczególnie w okolicach klawiatury. Mimo że temperatury te nie są niebezpieczne dla podzespołów, komfort użytkowania może być obniżony, zwłaszcza gdy urządzenie leży na kolanach. System chłodzenia działa, ale nie jest wystarczająco efektywny, aby utrzymać laptop w chłodniejszych temperaturach przy zachowaniu cichej pracy. Ninkear N szesnaście Pro to laptop, który zaskakuje swoim stosunkiem jakości do ceny. Za około dwa tysiące sześćset do dwa tysiące osiemset złotych otrzymujemy sprzęt o bardzo dobrej specyfikacji, która sprawdzi się zarówno w codziennej pracy, jak i rozrywce. Wydajny procesor, dużą ilość ramu, szybki dysk S S D oraz wysokiej jakości ekran sprawiają, że urządzenie spełnia oczekiwania większości użytkowników, nie nadwyrażając przy tym budżetu. Oczywiście każdy sprzęt nie jest pozbawiony wad. Hałas i nagrzewanie się podczas intensywnej pracy mogą być irytujące, ale nie są to problemy, które dyskwalifikują ten model. W tej cenie trudno znaleźć lepiej wyposażonego laptopa, dlatego Ninkear N szesnaście Pro jest zdecydowanie warty rozważenia i śmiało mogę go polecić każdemu, kto szuka solidnego laptopa w rozsądnej cenie.